Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od jedenastego do siedemnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. W tym tygodniu dosyć dużo będzie się działo na niebie. Przede wszystkim dwie planety, Wenus i Merkury, zmienią znak zodiaku, a to oznacza, że czeka nas więcej zabawy, więcej atrakcji i więcej różnych przygód. Szczególnie Wenus, która opuści znak Raka i we wtorek wkroczy do lwa, znaku Lwa, sprzyja wszystkim tym, którzy szukają przygód, nowej miłości i różnych kreatywnych czynności. W piątek, kiedy zaczyna się długi weekend sierpniowy, Merkury zmieni znak zodiaku, przejdzie ze znaku Lwa do znaku Panny, gdzie się czuje bardzo dobrze, bo jest to jego władztwo. A co za tym idzie, długi weekend będzie bardzo sprzyjał i spotkaniom, wyjazdom, ale też właśnie w piątek możemy upolować dobrą okazję, wybrać się na jakieś dobre internetowe zakupy i też bardzo dobry to jest czas na podróże, odwiedziny i poważne różne rozmowy na różne dziwne tematy. W weekend będzie bardzo sprzyjał odpoczynkowi, ale też jako że Merkury znajdzie się w znaku Panny, będzie to bardziej odpoczynek aktywny. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą zacierać ręce z radości, ponieważ Wenus, która wkroczy we wtorek do znaku Lwa, będzie bardzo sprzyjać tym znakom zodiaków w, w sprawach i pieniędzy, i spraw uczuciowych. Barany w tym tygodniu będą bardzo zabiegane organizowaniem różnych wyjazdów czy atrakcji weekendowych, ale od wtorku aż do czwartku czeka Was bardzo dobra passa zawodowa. Warto więc umawiać się na spotkanie i przede wszystkim odzwaniać, jeżeli coś ważnego się dzieje. Lwy natomiast w tym tygodniu będą królować, ponieważ Wenus obok Słońca i Merkurego znajdzie się od wtorku w, wasz, w waszym znaku zodiaku, co oznacza, że warto robić nowe rzeczy, warto spotykać się z ludźmi, a te lwy, które szukają swojej drugiej połowy, w tym tygodniu mają szansę upolować jakąś nową zdobycz, a na pewno spotkać różnych nowych, nowych ciekawych ludzi. Strzelce natomiast w tym tygodniu będą bardziej wycofane, bardziej zajmować się będą swoim hobby. Jeżeli chodzi o pieniądze, to te strzelce, które lubią hazard albo jakąś tako, takie duże ryzyko finansowe, mogą w tym tygodniu upolować jakieś dobre okazje i od wtorku Wenus bardzo Wam sprzyja, więc to jest dobry czas, żeby robić pieniądze lub prosić o podwyżkę. Znaki ziemskie w tym tygodniu będą bardziej spokojne i chętnie odpoczną z dala od zgiełku codziennej, codziennego dnia. Byki będą bardzo chętnie zajmować się gotowaniem, odpoczynkiem i swoim ogródkiem. I też w drugiej połowie tygodnia to jest bardzo dobry czas, żeby gdzieś wyjechać, a przede wszystkim też zmienić otoczenie. Merkury, który w, w piątku przebywa w znaku Panny, bardzo bykom sprzyja w sprawach uczuciowych. Panny natomiast, które w pierwszą połowę tygodnia bardziej spędzą na odpoczynku i nic nie robieniu. Pod koniec tygodnia, mimo długiego, długiego weekendu, zaczną być bardziej aktywne, bardziej obowiązkowe. Od piątku bardzo dobra passa i w sprawach turystyczno-wyjazdowych, ale też w sprawach zawodowych. Koziorożce natomiast w tym tygodniu będą bardziej skupione na swojej pracy, będą chciały wszystko załatwić na ostatnią chwilę przed wyjazdem albo przed odpoczynkiem. Od czwartku bardzo, od piątku i czwartku bardzo dobra pasa, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu nie będą udawać, że pracują, ale chętniej ym, od razu już wyjadą w poniedziałek, ale bo jeżeli jest to niemożliwe, to bardzo ym, odpoczynkowo będą spędzały popołudnia. Bliźnięta w tym tygodniu mają szansę na ważne spotkanie, szczególnie czwartek i piątek to są takie dni, kiedy może się coś ważnego dziać w waszym życiu, więc nie przegapcie, odbierajcie wszystkie telefony. Wagi natomiast w tym tygodniu mają dużą szansę, żeby pobrylować w towarzystwie. Wenus od wtorku bardzo wam sprzyja, a to oznacza, że możecie upolować jakieś okazje na wyprzedażach, a te wagi, które odpoczywają, mają szansę spotkać ważną osobę w swoim życiu. Natomiast wodniki w tym tygodniu będą troszeczkę zapracowane, bardziej poważnie podejdą do spraw zawodowych albo do spraw codziennych. Natomiast druga połowa tygodnia bardzo sprzyja odpoczynkowi i sprawom towarzyskim, bo Wenus ustawi się w opozycji do waszego znaku. To bardzo dobry czas na nawiązywanie nowych znajomości. Znaki wodne, czyli skorpiony, raki i ryby, w tym tygodniu będą spokojne, wyciszone i najbardziej opanowane ze wszystkich znaków zodiaku. Raki chętnie odpoczną, ale nie zapomną o najbliższych członkach rodziny. Chętnie spotkają się w małym gronie towarzyskim. Druga połowa tygodnia bardzo dobra dla raków, jeżeli chodzi o kontakty z dziećmi i krótkie wypady za miasto albo krótkie wyjazdy. Skorpiony natomiast będą bardziej skupione na swoim hobby, na sprawach domowych. Niechętnie będą gdzieś daleko wyjeżdżały. Dla skorpionów w tym tygodniu to jest dobry czas, żeby troszeczkę uporządkować swoje sprawy, wyrzucić trochę, uporządkować szafę i przede wszystkim Wenus od wtorku bardzo sprzyja Wam, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, więc nie przegapcie jakichś ważnych okazji. Ryby natomiast chętnie odpoczną, chętnie zapomną o całym Bożym świecie i y, wybiorą się czy to na, do parku, czy na zieloną trawę, czy w ogóle wyjadą gdzieś bardzo daleko. Ryby w tym tygodniu mają bardzo dobry czas, żeby odpocząć i też troszeczkę zająć się swoim zdrowiem. Od piątku przez najbliższe trzy tygodnie bardzo dobra passa zawodowa i finansowa, więc bądźcie czujni. Wszystkim znakom zodiaku życzę udanego, miłego tygodnia i miłego, długiego weekendu. A tych, którzy chcia-, chcieliby się nauczyć tarota, zapraszam na internetowy kurs tarota, który rusza drugiego września na, w naszej warszawskiej szkole, Szkole Astrologii. Więcej informacji na, szkole, na stronie w w w kropka szkoła astrologii kropka p l.